Witam Was w kolejnym odcinku Marcin gry na PS5 nalepsze recenzje. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć już ostatni odcinek Call of Duty Modern Warfare. Call of Duty Modern Warfare uwolniliśmy wczoraj naszą przyjaciółkę Laswell, oczywiście z pustyni. Teraz nasz dowódca został porwany przez ten wywiad, co została porwana nasza przyjaciółka Laswell i teraz my musimy się stamtąd naszym bohaterem głównym, co go porwali, wydostać. Ale zanim się tam wydostać, mamy pewne rachunki do wyrównania, czyli musimy dwóch, że tak powiem, zneutralizować dwóch przeciwników. Jak zneutralizujemy, to <laughs> zobaczymy, co dalej, a nasza przyjaciółka Laswell, jeszcze raz do niej wrócę, została wczoraj odbita na pustyni Sahara, ja ją nazywam tą pustynię, i została wczoraj odbita i nasz główny dowódca tej jednej grupy został porwany i byliśmy wczoraj przesłuchiwani przez tą jedną grupę, co wiemy o nich, co wiemy o drugiej grupie. No i zostaliśmy porwani do willi tej drugiej grupy, tej grupy, co nas porwali. Zostaliśmy porwani do willi naszym bohaterem i z tej willi musimy się wydostać. Ale zanim się wydostaniemy, to dwa cele muszą zostać zneutralizowane i te dwa cele już neutralizujemy i zobaczymy, jak to się potoczy dalej. To jest już końcówka kampanii pierwszej. Call of Duty Modern Warfare jeszcze jest kampania druga, która też się świetnie zapowiada, ale nie wiadomo, czy się ją uda na konsolę, że tak powiem, wgrać. I zobaczymy, jak nasi bohaterowie z tej willi się wydostaną i jak nasz bohater, nie bohaterowie, bohater się z tej willi wydostanie i kiedy będzie główna misja, czyli dopadnięcie kolegi Hasana już, że tak powiem, ostatecznie i zakończenie tej gierki, to tego nie wiadomo. Niby jest 10 misji. 10 misji. Z tego, że my już te 10 misji chyba przeszliśmy, to w tej części jest chyba więcej misji.
Dlaczego teraz?
A jeśli chodzi o fabułę, jest bardzo, bardzo jest dynamiczna, bardzo jest taka, że tak powiem, bardzo jest taka, że tak powiem, rozwojowa, bo nie wiem, co się dalej się zdarzy.
Co ty wyrabiasz? Wynoś się. Nie chcę cię
Tak jak mówię, nasz przyjaciel z jednej jednostki został porwany i jest, że tak powiem, przesłuchiwany, z jakiej grupy on jest i żeby tamtą grupę nie wydać, to musimy w tym przesłuchaniu, że tak powiem, coś wymyślać, żeby nie mówić prawdy.
Jedzie. Co z twoją ręką?
No i uratowaliśmy tą naszą przyjaciółkę Laswell. I nasza przyjaciółka Laswell razem z naszymi żołnierzami i razem z nami opuszcza tą wielką pustynię.
Policzkę Poważnie, szukać.
A powiem wam, na pustyni to była fajna, fajna rozwojowa misja, bo się jeździło tymi ciężarówkami, autami się jeździło.
To telefon.
Mieliśmy czołga, którego mieliśmy zneutralizować, zneutralizowaliśmy.
Zgłodniałem. Stało?
Bardzo fajna misja była na tej pustyni, tak jak była bardzo fajna misja samolotem.
Moją siostrę Crystal. Mam kłopoty. Nie wiem, co robić. Przyjedziesz?
Wszystkie misje są bardzo fajne, także polecam Call of Duty i zawsze będę, że tak powiem, polecam i już się nie mogę dalej doczekać, kiedy się dalej to rozwiąże i
Tylko żadnych glin. Często pakuję się w kłopoty. Ktoś mógłby do niej zajrzeć, sprawdzić, czy wszystko w porządku.
jak przygoda się potoczy dalej.
Ma tylko kontaktu z Nie odbiera.
A mam nadzieję, że przygoda się potoczy tak, że
Wiecie co? Mogę wziąć kilka dni wolnego.
dopadniemy Hasana.
Działaj.
No i zakończymy tą,
Przede wszystkim. Nie powinieneś jechać sam. Chcesz jechać?
że tak powiem, tą bitwę, tą
Myślałem. W razie czego ją znajdzie. Ja muszę tu coś zrobić.
bitwę na wojska zakończymy, że tak powiem,
Możemy dołączyć do Jesse'ego? Jasne.
zakończymy bardzo pozytywnie, ale nie wiemy, jak zakończymy.
Samolot zdążymy.
Na razie nasz dowódca został porwany, uwolniliśmy się i na razie musimy, że tak powiem, się z tego domu ewakuować I ten, musimy dopaść naszą główną, że tak powiem, złą kobietę, która naszą główną która nas przesłuchiwała.
Dziękuję. Thanks. Dostaniesz miejsce w samolocie. Uważajcie. Pewnie nic się nie dzieje, tylko Crystal panikuje.
Musimy ją dopaść i w tej misji ją dopadamy. Wczoraj skończyliśmy na pokoju, gdzie namierzyliśmy, gdzie jest jej pokój, gdzie ona miała naradę. Teraz musimy wejść na ostro i zobaczymy, co dalej się będzie działo w tej misji. I już się nie mogę doczekać końca tej kampanii. No, koniec jest taki, że dopadniemy prawdopodobnie Hasana, ale nie wiemy, którym oddziałem, to mi ciężko jest powiedzieć, nie wiemy, którym oddziałem, ale gierka jest bardzo taka dynamiczna, bardzo taka rozwojowa, bo wszystkie oddziały są zaangażowane tą bitwę, tą akcję, tą misję. Wszystkie oddziały są zaangażowane i wszystkie oddziały są w gotowości, żeby tą misję zakończyć. Nasz na razie bohater, tak jak już wielokrotnie powtarzałem, został porwany, Laswell została uwolniona. No i co? Czekamy co dalej i jak się ta dalej się kampania się rozwinie, która już jest na finiszu, tak praktycznie jeszcze parę tylko misji i ta kampania będzie na finiszu. A zadacie mi pewne pytanie, kiedy kampania druga? Kiedy kampania druga? To ja tego nie wiem, bo kampania druga ma niby drugiego patcha, która nasza konsola już go ma, tylko że ten drugi dodatek się nie chce uruchomić i nie wiadomo, czy go trzeba, że tak powiem, aktywować inaczej, ale będziemy próbować, także obiecuję wam, że druga kampania w moim udziale będzie i mam nadzieję, że jak ona będzie, jak ona się potoczy, to też będę wam mógł opowiedzieć, jak tą kampanię. Na razie tą kampanię podsumowuję tak. To są, że Żołnierze, którzy są kozakami w tej misji i to mi się w tej gierce podoba. Gierka jest bardzo, że tak powiem, rozwojowa, dynamiczna, bardzo fajnie, że tak powiem, rozwój fabuły się toczy, bardzo fajne, że tak powiem, dubbing, bardzo fajny, że tak powiem, rozwój akcji, akcja za akcją się dzieje, bardzo fajne, że tak powiem, efekty, bardzo fajne bronie, bardzo fajne, że tak powiem, cele misji, bardzo fajne, fajna grafika, bardzo ta grafika taka rozbudowana, te tryby gierki, czyli te tryby internetowe. Możemy grać z ludźmi przez internet, także gierka jest bardzo, bardzo rozwojowa. Mamy tryb zombie, mamy tryb jakiś tam, mamy tryb wojenny, mamy tryb walki. Tryb walki, że musimy zdobyć z naszymi kolegami z internetu swoją bazę, a innych przeciwników musimy, że tak powiem, zneutralizować. Także takie te dodatkowe kwestie, dodatkowe ta wersja internetowa tej gierki Call of Duty jest fajna i bardzo świetnie rozbudowana i bardzo polecam tą gierkę sobie zobaczyć. Ja już robię ten odcinek ostatni z tej gierki, tak jak obiecałem, bo już to będzie odcinek trzeci, ale zrobię wyjątkowo odcinek czwarty, ale jak już przejdę całą fabułę i będę pewny, jak ona się skończy, to zrobię odcinek czwarty. Podsumowując, oceniam tą gierkę, że tak powiem, jeśli chodzi o tryb internetowy, tryb fabularny i te od inne tryby, które znam, oceniam ją bardzo dobrze i bardzo pozytywnie i polecam, żebyście ją kupili sobie i polecam, żebyście nią zagrali, chociaż ta jedna kampania na długie godziny to będzie was Satysfakcję będziecie mieli, że gracie w taką jedną kampanię. Ja już mam satysfakcję, normalnie jak gram, to normalnie joysticka nie umiem potrzymać w ręce, bo to takie emocje są, emocje takie ta gierka wywołuje, że szok, że sam jestem w szoku, że u mnie się potrafią takie emocje włączyć jako u gracza długoletniego i bardzo się z tego cieszę i to jest też bardzo pewny pozytyw, że takie emocje potrafią się włączyć, że tak gierka powoduje takie coś człowieku, bo znaczy, że gierka jest bardzo dobra i bardzo rozwojowa, także polecam tą gierkę w tym odcinku. Do zobaczenia, cześć.